Hejka, jestem Nadia, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Ja już jestem w stajni i za chwilę, za 15 minut Ola ma wsiąść Jasia, więc muszę go przyszykować. Chodź Jasiu, przywitaj się. Chodź Jasiu. No przywitaj się. Dzień dobry. Dzień dobry. Cześć. Co byś chciał? Także zaraz będzie trzeba przyszykować Jasia, a potem wsiądę na Czampa. Czampiku. Halo, chodź. Chodź. Halo. Przyjdziesz? No, proszę sobie przywitać ładnie. Ej, nie zjadaj mi palców. Nie mam nic. Żadnych smaczków dla was, sorry. Nie przygotowałam się. Ty mały, aj, ale się wkurzył. Więc będzie trzeba też pojeździć siwego, tak? Zaczepioki takie dwa. Czemu miałeś zamknięte okienko? Pewnie zaczepiałeś koniki, nie? Inne. Ty, mały. <laughs> A. Piku. Oj ty. Już nie zaczepię. Przyszykowałam sprzęcik i siodłamy Jasia. Jest dzisiaj ultra brudny, był na padoczku od rana i jest cały w piachu. Trzeba najpierw go trochę ogarnąć. Ale mam brzydką kamerę, nie wiem co się stało, ale ogólnie oddałam Oli konia, Ola już pojeździła i teraz poszła, a ja wysiadłam na Czampa w międzyczasie i zostało mi jeszcze 11 minut. I raz zrobił ze mną taką 180, a poza tym to już to grzeczny. Jeden piruet tylko dzisiaj. Patrzcie, jaka mgła, a jest, nie wiem, 16. To jest mocne. Co, Czampisiu? Tutaj w drodze jak z wami, w sensie jak szłam, to chciałam wam nawet nagrać wcześniej, jak szłam i opowiedzieć, że osiodłałam najpierw Jasia i osiodłałam tego i poszłam, ale jak wyciągnęłam telefon, to on nagle wystrzelił w powietrze, nie wiem, o co mu chodziło i po prostu stwierdziłam, że to później już, żeby nie zginąć, ale fajnie, cieszę się. W ogóle taki ładny, ładnie wygląda ten kask do tej kurtki, tak fajnie, nie wiem. Jeszcze mam te ładne bryczesy z Pom z Amiko, więc mega fajnie, nie bój się. Idziemy. Jasiu jest na solarium. Tam sobie ten ostatni kantar zepsuł, więc przywiozłam mu jakiś z domu. Wyprany, taki żółty.
Będzie miał żółty teraz kantarek. Taki jakiś ze Skadrona, z jakiejś starszej kolekcji. Biorę sprzęcior i idę czyścić wszystko, a potem jeszcze muszę chłopakom posprzątać trochę w boksie. Wrzucę im sianka pewnie i zrobię im pudełka.
Czas się tego pozbyć. No idę szybko wyrzucić.
Powinnaś, wiesz, że to powinnaś, w razie czego powinnaś mieć. Zawsze warto mieć.
Nigdy nie...
Bo jakby na przykład ci skończyły naboje i byś potrzebowała albo coś.
Jest, jest! Wolność! Wolność!
Dobrze. Pokaż swoją kamizelkę.
To jest tam.
To mogło być Nataliny.
No właśnie. <laughs> To by uleczyło się ze świetnika.
No bo to profesorki.
Patrz, on uskubał jako jedyny.
No widzisz? On to myśli.
On to myśli. Widzisz, tam bokiem mu mózg wypływa.
O, kultura teraz? Nie.
A teraz on ma wielkie te czerniaki już. Ogromne.
Dobra, masz jeść.
Nie.
A ty jeszcze znasz to?
On nie będzie wiedział o co.
Najpierw przerażenie.
Ej, ej, ej!
Chyba nie.
Kanty nie smakuje.
On przemyśli, myślę, że on spróbuje, bo on jest taki.
Na razie jest przerażony, nie wiem co.
Na przykład jak dałam mu mus, ten taki owolowo, zdrowy, to uwielbiał.
Nie, patrz.
On nie wie, o co chodzi jeszcze. Nie czai, o co chodzi.
Ten to za wszelką cenę chce.
A coś próbuje. Nie czai, o co chodzi, biedny.
O, język.
Język, język, tak.
Język, język.
No. Język, tak, jest.
Juhu!
O, brawo.
Mission complete.
I co? Jest okej?
<laughs> Analizuję ten smak.
Ojej.
Halo!
A on jest najdelikatniejszy z nich wszystkich.
No bo tak jest.
O Jezus, normalnie takie...
Jaki cierpliwy. Dobra, posprzątałam chłopakom w boksach, tak w miarę możliwości, tak jutro od rana mają tak sprzątane całkowicie od zera, ale ja chcę, żeby chociaż mogli się tu w miarę położyć. Dostali sianka, górę i tak będą dostawać za 2 godziny, ale już chcę, żeby mieli i robię im teraz pudełka. Zostało mi jeszcze trochę czasu, a mama jeszcze nie przyjechała, więc stwierdziłam, w ogóle zapomniałam zrobić koniom mesz, więc idę zrobić koniom mesz i w sumie tyle. Nie wiem.
Nie tak, skoro te dziewczyny od niego odchodzą, tak?
No.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ja już się teraz, jak przyjechał,
<laughs>
No i tak sobie pogadaliśmy i tak dalej, i tak dalej. No i wysypała.
Wróciłam do domu, w międzyczasie jeszcze byłam w Poznaniu i teraz otworzymy sobie kalendarze adwentowe. Dobra, więc mamy tak, mamy jeden kalendarz, ten najpierw z tymi ciasteczkami. Tutaj niestety mamy codziennie to samo ciasteczko. Dzisiaj mamy 17 grudnia, więc zaczynamy sobie tutaj. Więc mamy to okienko i mamy takiego smaczka. Potem mamy kalendarz z cukierkami dla mnie. Jest to kalendarz z Reese's, więc 17 mamy tutaj. I coś nie idzie mi otwieranie ostatnio tych kalendarzy i znowu podarłam okienko. No i dzisiaj mamy ten Reese's z białą czekoladą. A co ty byś, babcia, tu chciała? Co ty byś chciała, co? Dobra, następnie mamy kalendarz z Horseline'a, czyli mój ulubiony. 17 mamy tutaj, mamy takie pudełeczko. Więc otwórzmy sobie ją. Wow, o co chodzi? <gasps> Okej. Takie naklejki z Horseline'a na pudełka, że śniadanie, obiad, kolacja. Ale one dziwnie pachną. Ale no, takie na pudełka po prostu. Szkoda, że tylko tyle. Bo no jednak mam dwa konie i do każdego konia mam 5 pudełek i muszę kupić więcej, żebym miała 6. Więc tak, ogólnie jakby mogliby zrobić tego trochę więcej, no bo każdy koń, zwykle ludzie sobie robią chociaż na 2 dni tych pudełek, więc mamy chociaż po 6. I w sumie mogli zrobić tego więcej. Ale jakby spoko, fajnie, fajnie. Ogólnie jakby dobry pomysł, dobry pomysł. Ale gdyby dało się gdzieś kupić, to ja bym sobie kupiła na przykład takie i bym sobie nakleiła na wszystkich tych, bo mam wrażenie, że takie naklejki bardziej by jakby zwracały uwagę niż podpisywanie po prostu. I są po prostu ładniejsze, więc nie wiem. Kupiłabym coś takiego, serio, kupiłabym. I ostatni kalendarz to kalendarz z doktora Horsa. 17 mamy na samym dole, więc niestety raczej nie zobaczycie. Chociaż nie wiem, może wam jakoś to podniosę. O nie. Ja jakoś niszczę te kalendarze ostatnio. Ogromny jest ten kalendarz. Dobra, tu mamy 17. Tak, chociaż wam mogę pokazać. Bo mi nawet ciężko dźwignąć ten kalendarz. I znowu mamy tą fajną gąbkę. I mamy jakiś tutaj znowu produkt. Teraz mamy pastę do kopyt. Wzmacnia i zabezpiecza koński róg kopytowy. No to... Co?
Myślę, że wszystko, co dla kopyt, to mogę <laughs> używać dla Champa aktualnie z tym, co się u nas dzieje. No i znowu ta fajna gąbka, więc bardzo się cieszę. Myślę, że znowu coś fajnego. No i na pewno będziemy używać. Także to są nasze dzisiejsze zdobycze. No i wiadomo, to ciastko i ten Reese's, ale to jest taki standard. A to są nasze dzisiejsze zdobycze, więc bardzo fajnie, bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli tak, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję. A my widzimy się już jutro w następnym filmie. Do zobaczenia!